Cześć. Tu. O. Cześć, tu Darek Malinowski, kanału Moje po Polsce. Nie tylko. To moja pierwsza transmisja żywo, stąd też mogę być stremowany i oj, mogą wystąpić jakieś kłopoty techniczne, ale postaram się tutaj ciekawego Wam powiedzieć. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś tutaj się oprócz mnie pojawi. Jeśli tak, to bardzo miło. Jeśli nie, transmisja ta będzie monologiem. Ok, zacznijmy powolutku. Zobaczymy, czy powiada, że jest. O, pan Zielonka, cześć. Człowiek, który kręci wspaniałe pociągi, pamiętam filmy. O czym dzisiaj będę opowiadał? Chciałem sobie tutaj, gdyż mój kanał jest poświęcony ogólnie podróżom. Pracuję w biurze podróży, żony, dorywczo co prawda, ale sporo jeżdżę po Polsce, więc jeżdżę sobie właśnie w różne miejsca, kręcę tam sobie filmiki dronikiem czy kamerkami i zamieszczam je sobie na tym kanale. A dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o tym, co było w październiku, gdy byłem w Krośniku. A, no muszę się napić kawy przede wszystkim, bo to ma być taki cykl przy kawie. Dobra. Już mi trochę wystygła, bo nie za bardzo mogłem tu ten sprzęt ogarnąć, ale dobra, wróćmy do tematu. Chciałem Wam opowiedzieć, jak było na Słowacji, tam gdzie byłem właśnie z wycieczką, ścieżce wśród koron drzew. Ścieżka ta, jak sama nazwa mówi, jest wśród koron drzew. Jak tam się do niej dostać? Ogólnie leży ona na granicy Tatr i Chin.
Więc jest tam zarówno blisko z Pienin, jak i z samego Zakopanego. Po przyjechaniu na parking oczywiście napotkała nas wspaniała budowa, prawie jak w Polsce. Wszystko rozkopane, wszędzie jeździły różne samochody, traktory, ciężko było w ogóle przejść. Kolejka gondolowa, która wywozi ludzi do tej ścieżki, okazało się, że była nieczynna. A że w naszej grupie był taki troszeczkę starszy pan, no musiał podreptać pieszo. Samo wejście do korony, do ścieżki w koronach drzew nie jest wcale tak mocno skomplikowane. Tak mniej więcej 30 czy 40 minut trzeba troszeczkę pod góreczkę iść. Ale idzie się drogą kamienistą, twardą i nie jest to w ogóle jakiś problem. W samych koronach drzew no można też dojechać oczywiście kolejką, jeśli działa. Tak się wydarzyło w tym momencie, gdy my byliśmy, że kolejka nie działała, ale potem oczywiście działać zaczęła, co gdzieś tam na jakimś moim filmiku też zamieściłem. Co mnie zdziwiło w tej atrakcji słowackiej? Przede wszystkim myślałem, że ścieżka w koronach drzew to będzie polegała na tym, że idzie się jakimś tam, powiedzmy, drewnianym chodnikiem wysoko i trzeba się wspinać, żeby do tych koron drzew się dostać. A tu niespodzianka, bo po przejściu bramy już od razu idziemy w koronach drzew, bo drzewa rosną po prostu poniżej ścieżki, a ścieżka startuje od razu w koronach drzew. I co jeszcze tam ciekawego takiego na tej ścieżce było? Ogólnie przepiękne widoki. No to niestety trzeba zobaczyć. Także polecam jeden z moich filmików, który zamieszczę w opisie troszkę później. Widok na słowackie Tatry Bielańskie. Przepiękny. Akurat trafiliśmy tak, a była jesień, że w Tatrach spadł śnieg, szczyty były ośnieżone i przepiękne. Sama ścieżka. Jeśli ktoś ma lęk wysokości, to oczywiście nie za bardzo polecam. Z prostej przyczyny.
No, ktoś spojrzy w dół, jest to dosyć wysoko. Ale nie patrząc w dół, możemy sobie spokojnie powędrować i nachylenie samego tego chodniczka, który biegnie w koronach drzew oczywiście, jest bardzo małe. Oj, przepraszam. I dlatego wędrują tam rodziny z małymi dziećmi, z wózkami, ludzie starsi i nie jest to żaden problem, żeby tą ścieżkę przejść. Sama ścieżka nie jest zbyt długa, nie wiem, może 500 metrów i wije się takimi zakrętasami i dociera do wieży widokowej. No i tak samo, wieża widokowa, żeby na nią się wdrapać, nie sprawia praktycznie żadnych problemów. Idziemy sobie w kółeczko, jak po schodach, nie wiem, w jakiejś wieży, nie, zamkowej, ale tutaj jest znowu bardzo, bardzo płasko. Co jest ciekawego w tej wieży? No oczywiście widoki, ale tutaj to trzeba zobaczyć, nie można tego opisywać. I u góry jest świetna sprawa, jest mocno naprężona z grubych lin siatka. Można sobie po niej więc połazić po tej siatce i poczuć się przepaść pod nogami. No jak chodziłem po tej siatce, wcale nie było za wesoło. Pomyślałem, że tak, no jak to się mówi, że nie mam lęku przestrzeni, ale wchodząc na siatkę troszkę nogi się pode mną ugięły. Więc tak za wesoło nie było. Drugi raz już nie wlazłem, tylko pierwszy raz, żeby nakręcić filmik, a potem już za bardzo przyjemności w łażeniu po siatce nie miałem. Bardzo dużo ludzi aż było, chociaż nie, w sumie nie było dużo ludzi, bo w te czasy już tego koronawirusa, więc było dosyć spokojnie, ale to jeszcze były takie spokojne czasy. Co jeszcze było tam ciekawego? A, no można było sobie, jeśli się komuś nie chciało schodzić, to z tej wieży można było sobie zjechać ze zjeżdżalni. Nie pamiętam, ile to kosztowała ta przyjemność, chyba z 2 euro, czy może 5 euro, nie wiem. W każdym bądź razie przez środek wieży prowadzi metalowa rura, którą można sobie skoczyć i troszeczkę szybciej. Na dole oczywiście bar, gdzie wypiłem moją ulubioną kofolę.
No jak jestem w Czechach czy na Słowacji, to przeważnie próbuję sobie kofoli. Aczkolwiek można było też tam dostać piwo, pamiątki. No i fajnie, bo nie trzeba było się martwić o to, czy się ma to chyba czy się ma euro, czy się ma kartę, czy złotówki, można było spokojnie sobie zapłacić. No i cała wycieczka właśnie w ten sposób się w tych koronach drzew odbywa. O, widzę, że dołączył do nas Dom Parzy. Świetnie. I tak sobie wędrowałem, wędrowałem i później zawędrowałem z powrotem. Nasz przewodnik był bardzo taki zabawny, bo troszeczkę się rozweselił pod koniec nawet i różne rzeczy opowiadał. Sama ścieżka w koronach drzew jest w Bachledce. Żeby było śmiesznie, nazwa taka troszeczkę podobna do polskiej nazwy Bachleda, Bachledka. Nie znalazłem w tej chwili sieci, dlaczego się nazywa Bachledka. Pewnie kiedyś ta miejscowość należała do Polski, no bo w ogóle tam jest jakiś Spisz, te Orawy i to wszystko to dawne tereny, w których rządzili Polacy, a potem to się wszystko pokręciło i się pozmieniało. Co by tu jeszcze ciekawego wam powiedzieć na temat tej ścieżki? O, jeszcze na sam koniec znalazłem paśnik, a że byłem głodny, to najadłem się sianka, ale to gdzieś mam jakąś kocie. Żartowałem oczywiście. Ekipę miałem bardzo fajną i zabawną, więc bardzo miło spędziłem czas. Jeśli byście się chcieli wybrać na taką wycieczkę w koronach drzew, to jak najbardziej polecam. Tym bardziej, że polecam ją dla osób z dziećmi i jeśli ktoś nie lubi łazić po górach, to jest doskonały moment, żeby coś w górach fajnego zobaczyć, ale się nie zmęczyć. Bo naprawdę nie da się tam zmęczyć. Jest bardzo fajnie i miło. Okej, no dobra. To byłoby chyba na tyle w tym pierwszym moim wejściu. Napiszcie w komentarzach, czy wam się spodobało. To może postaram się jeszcze coś przygotować. I mam plan, żeby co tydzień jakiś nowe miejsce, w którym byłem, opowiadać troszkę. Wiadomo, filmiki są dosyć krótkie i czasu za bardzo w nich nie ma, żeby pomówić. A tutaj taki live'ik malutki.
no to jest troszkę czasu więcej. Dobra. Jest nas tutaj kilka osób. Ach. Tutaj jeszcze nie ogarniam tego wszystkiego. Moment. Okej. No, wami już po. Jeśli macie jakieś pytania co do tego, o czym mówiłem, to proszę bardzo. Oczywiście ja jestem turystą oglądaczem, a nie turystą takim, który oj, tam wszystkie rzeczy musi tutaj wiedzieć o danych rejonach. Co mi się uda gdzieś tam podsłyszeć, to być może zapamiętam, a co nie, to nie. I bardziej wolę podziwiać tereny, gdzie jestem, niż właśnie mówi, wnikać w jakieś tam historyczne sprawy, czy wielkie rzeczy. Jak jakiś przewodnik coś ciekawego mówi, to oczywiście warto zawsze posłuchać. Zresztą zawsze polecam wam jakieś zwiedzanie z przewodnikiem. To się tak wydaje, ale przewodnik może robić dużą różnicę. Bo zawsze, jak jest dobry przewodnik, zawsze coś opowie, nie dość, że ciekawego, to czasami i śmiesznego. I warto wtedy się troszeczkę tutaj rozerwać i dowiedzieć innych też rzeczy. Dobra. No to co? Na ten pierwszy raz to już po prostu wystarczy. Miło mi było Was tutaj spotkać. Fajnie, że były się aż 4 osoby. Świetnie. Może następnym razem będzie lepiej. Także do zobaczenia. Zapraszam na kolejne moje filmiki. Już jutro będzie premiera pewnie z Mroźnego Lasu, gdzie wystąpi w nim też moja żona. Się zgodziła, o dziwo. W szoku. I będziemy się bawić dalej w te nasze YouTube'owe zabawy i podróże. Byleby tylko nam dopisało zdrowie i żeby nasi rządzący pozwolili nam ruszać Nasze wyprawy po Polsce, nie tylko. Także na razie i do zobaczenia. Cześć. Teraz jeszcze jak się